Ok, zatem jedziemy z Joelem Embiidem, dwadzieścia siedem lat, piąty sezon w N B A, właściwie nawet jeszcze nieskończone dwadzieścia siedem lat, bo skończy je dopiero szesnastego marca. No, wiadomo, że jako center najwięcej rzutów będzie oddawał spod kosza, może inaczej najwięcej punktów będzie oddawał spod samego kosza, ale zwróćmy uwagę, że teraz oglądamy już drugą akcję, za chwileczkę trzecią, po której zdobywa, owszem, punkty spod samej obręczy, obręczy, natomiast po wjeździe pod kosz to, że potrafi zagrać po koźle, jest wielką umiejętnością. On w swoim plecaku zagrań ma również to, że jest w stanie rzucić z pół dystansu, bardzo często um, łapiąc piłkę na wysokim poście, jak na przykład e, w tej akcji, markuje, zwróćmy uwagę, ile razy będzie e, robił jab nogą, markuje e, zagranie, że będzie wjeżdżał, a potem dopiero rzuca z pół dystansu. Dlaczego to działa? No dlatego, że wszyscy wiedzą, że on potrafi i wjechać, i rzucić z pół dystansu. Tę akcję warto jeszcze raz um, przeanalizować, bo niby prosty pick and roll, ale zwróćmy uwagę, jak Jojo w tej akcji jest cierpliwy, stawiając zasłonę. Obrońca y, idzie po śladach zawodnika, więc aż się prosi, <laughs> żeby zrobił coś, co często wysocy zawodnicy robią na zasłonie, czyli wystawił bioderko i zrobił ruchową zasłonę. On tego nie zrobił i idealnie łapiąc piłę rzuca na szczęście celnie, ale to, na co zwra- warto zwrócić uwagę, to jego footwork przy tym zatrzymaniu. Jojo najczęściej zatrzymuje się na dwa tempa i prawie zawsze jest to noga lewa, prawa, co widać w tej akcji. Zresztą teraz, jak po tej takiej śmieciowej drużynowej zbiórce będzie rzucał, też jest naskok lewa, prawa. On przeważnie pivotuje w ten sposób, że lewa noga nie odrywa, no, nie odrywa się od ziemi. Kolejny raz lewa, prawa naskok, zwróćcie uwagę. A jeszcze, przepraszam, jeszcze troszeczkę do tyłu. Damy sobie pauzę, żeby to zobaczyć. Bum. Odbija się z prawej i ma już piłkę w rękach, no ale dokłada lewą i dokłada prawą. Wszystko się zgadza. Mamy naskok lewa, prawa. Wracając do, do tego jab stepowania czy pivotowania, bardzo często tak to robi. O, znowu lewa, prawa, że to prawą nogą, czyli tą drugą, którą dołożył, atakuje. Jest mu to wygodniejsze. Też często z, z topu na przykład, czy w ogóle z zewnątrz mm, podaje piłkę do partnerów. Tu mamy dwie takie akcje, co warto zauważyć. To daje ogromną przewagę, gdy wysoki zawodnik wyciąga swojego obrońcę poza trójkę, poza linię siedem dwadzieścia cztery, bo no, wyłącza tego zawodnika z pomocy, czyli Rzuty, które oddają koledzy Joela po ewentualnych penetracjach, są, mogą być troszkę mniej kontestowane przez niższego zawodnika po prostu. To jest ciekawa akcja, bo wiadomo, że w N B A nie można stać trzech sekund w trumnie w obronie, nie tylko w ataku, tak jak w Europie. No i tutaj Davis Bertans <laughs> ucieka z tej, z tej trumny, ucieka w drugą stronę i Jojo zdołał jeszcze jeden kozioł zrobić. No, zabrakło tutaj e, rotacji ze strony Bradley'a Beala. Wtedy też e, Rui Hachimura e, musiałby przesunąć się na jego miejsce i odpowiadać za tych dwóch zawodników. To się nie stało, więc mamy dzieci, zdobyte w dziecinie e, prosty sposób punkty od Tobiasa Harrisa. Jojo też bardzo często rzuca po piwocie, mieliśmy małe shimmy ramionami, rzut w, po prostu po piwocie w pierwsze tempo, zwód i w drugie tempo po odbiciu się, po złapaniu kontaktu, znowu po pivotowaniu zdobył punkty. To, co jest świetne, też potrafi zdobyć po fejkowym wjeździe. Zaczyna kozioł, żeby pokazać, hej, będę wjeżdżał, a tak naprawdę to jest ma- małe hesitation. Widzieliśmy, podniósł obydwie ręce, żeby zamarkować, właściwie może nie tyle co zamarkować rzut, ale żeby um, dać czas obrońcy na podjęcie jakiejkolwiek decyzji, no i podjął decyzję względem jego zachowania. Znowu tu będzie naskok lewa, prawa. Mamy taki krótki półdystans. Widzimy, że naprawdę potrafi wiele zrobić, wjeżdżając pod kosz. Znowu na, na pra, prawa noga odrywana była, czyli lewa była nogą, nogą obrotu. Wjeżdżając pod kosz też świetnie czyta, tam był faul, więc zrobił N jeden. Tutaj wjechał do końca. Z czego to wynika? No z tego, że po prostu bardzo dużo pracuje indywidualnie, nie tylko w trakcie sezonu, ale też w trakcie off-season. Te nagrania, które teraz widzimy, to nagrania od trenera Drew Hanlen, który jest no, wybitnym specjalistą właśnie w skills development, player skills development, jeśli chodzi o współpracę z zawodnikami z N B A. I te zagrania, tutaj mamy taki fantastyczny klip właśnie od niego, są trenowane dokładnie w ten sposób w, w, na treningach, w jaki potem są wykorzystywane w meczu. Tu jest bardzo ciekawa akcja, warto ją sobie przeanalizować, bo bardzo często mówi się, że to są kroki, a to nie są kroki, bo można oderwać nogę obrotu, jeśli składamy się do podania lub do rzutu. Co więcej, w N B A ym, przepis brzmi troszeczkę inaczej niż w koszykówce europejskiej. W N B A można również oderwać ją do ym, rozpoczęcia kozła. I myślę, że gdyby FIBA też wprowadziła ten przepis, to byłoby dużo mniej nieścisłości z tego względu, że już się bardzo często nie gwiżdże tego, bardzo często również w polskiej lidze puszcza się to, natomiast według przepisów to są kroki. Ja jestem za tym, żeby to puszczać, bo musielibyśmy gwizdać co chwilę, natomiast no, daje to taką konsternację i, i często kłótnię, no bo coś, co jest krokami, jest puszczane, a czasami jest gwizdane, no bo to są kroki. I tutaj taka właśnie akcja, tutaj na, na pewno jest to legalne zagranie, oderwał tę nogę czyli nogę obrotu, składając się do rzutu. W Europie również to aktualnie jest legalne zagranie. Co więcej, Jojo też często trenuje z innymi trenerami, nie tylko z tym Drew Hanlen, z którym notabene, od którego uczył się na żywo jeden z polskich trenerów, Marek Mańkowski. Pozdrawiam serdecznie. Tutaj akurat trenuje z Chrisem Berkeley, tak się chyba... Nie, przepraszam, Chris Brickley, tak się nazywa ten gość. Trenował kiedyś, był w sztabie New York Knicks, wtedy kiedy trenerem był Phil Jackson. Więc no, ciekawe są te koneksje z trenerami. Jak widać, takie gwiazdy N B A korzystają z ich usług, tych trenerów indywidualnych, nie tylko jednego, uczą się od kilku. A jako ciekawostkę powiem, że w sztabie akurat Philadelphia seventy-sixers jest sześć osób od Skills Development. Sześciu zawodników, przepraszam, sześciu trenerów od pracy indywidualnej z graczami. Z mojej wiedzy w polskich ligach koszykarskich na każdym poziomie, no, w ani jednym nie jest zatrudniony, nawet, na, nawet nie jest zatrudniona jedna osoba na stanowisku właśnie specjalisty od pracy indywidualnej, czym między innymi właśnie ja się zajmuję i nie tylko ja w tym kraju, bo jest właśnie wspomniany trener Marek Mańkowski, jest trener Andrzej Pluta, jest trener Tomek Wakulski, jest Maksym Papacz i pewnie wielu innych. Cieka- ciekawi jesteśmy, kiedy to się mm, zmieni. Tych, żeby była jasność, tych sześciu gości od Skills Development w Philadelphia seventy-sixers y, to nie są asystenci. Asystentów w Filadelfii jest sześciu. Cały sztab Doca Riversa to dwadzieścia dwie osoby i mówimy tutaj tylko o tych osobach, które są w sztabie, że tak powiem, meczowym. To są oczywiście dziesiątki ludzi też za nimi, do, jeśli mówimy o funkcjonowaniu klubu. Jeszcze jedna dygresja. Niedawno, kiedy trener, trener Przemysław Frasunkiewicz był zatrudniany w Anwilu Włocławek, były takie głosy, że ma aż trzech asystentów. Sami pomyślcie, ile to nam, no właśnie, daje do myślenia na temat tego, gdzie jesteśmy jako, mm, jako polska koszykówka w stosunku do, do N B A, ale bardziej niech to nam da do myślenia, ile ta praca indywidualna daje, jeśli jako zawodnik wysoki, bo Joel Embiid ma tyle wzrostu co Marcin Gortat, dwa trzynaście, jest w stanie być tak elastyczny w kontekście różnorodności zagrań. No, daje to do myślenia. Dzięki, do zobaczenia.